Boomer, boomer, być jak Remo Truman. Nie ma żadnej rzeczy, której dziś żałuję. Boomer, boomer, bu, bu, boomer, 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 boomer. Boomer, boomer.
Siemaneczko, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Jest vloczek, jest ekscytacja. Dzisiaj bardzo duża, zaczekajcie, bo ja jeszcze przy kompie tu pracuję. Jadę po auto. Dokładnie to ten moment, ta chwila. Przyjechało do salonu auto, nóweczka. Jak pamiętacie, kręciłem z dwa trzy miesiące temu odcinek, jakie auto wybieramy razem z widzami, czy Porsche Cayenne, czy nową S-klasę. No i gdzieś de facto faktycznie yy, dzisiaj jest ten moment, w którym to się wszystko rozstrzygnie, dokładnie. Yy, myślę, że świetny odcinek wyjdzie. Jadę oddać przedtem B M W do Olszowca, którym jeździłem dwa miesiące z Rentalsa, wypożyczałem różne B M W, zresztą dobrze o tym wiecie. Po drodze jadę też po rozmiara, bo rozmiar chce za, ze mną bardzo, yy, chciał ze mną oglądnąć jakby samochód, odebrać i tak dalej. Yy, specjalne rejestracje przygotowane również na tą okazję. No nic, ekscytacja mega, tym bardziej, że jutro premiera klipu Boomer, a więc dwa mega, dwie mega fajne rzeczy wam na kanał wrzucam. Mam nadzieję, że ten film wszystkich zainteresuje, a jutro premiera Boomera teledysku, który gdzieś bardzo mocno przygotowaliśmy. Ja to, my ten utwór robiliśmy bardzo długo. Yy, zaprosiłem do tego Jacoba do, do, do współpracy przy tej piosence. Yy, Kodera, yy, Taba, yy, mojego syna, Wicia, yy, pff, Rozmiara. Naprawdę gruba akcja. Boomer, Boomer. Okej, dzisiejszy odcinek jest o O samochodzie. Ja już chciałem powiedzieć o jakiej marce, bo, <laughs> ale ja jeszcze chcę was przytrzymać trochę w niepewności. Nie ukrywam, że jaram się bardzo grubo. O, ktoś dzwoni. Prezes dzwoni, za chwilę odbierzemy. A więc co? Czołóweczka i lecimy.
Nie wypuszczę ciebie z rąk. Będziemy latać całą noc. Zabiorę ciebie na wakacje, które trwają cały rok.
Dobra, z prezesikiem chwilę pogadałem. Słuchajcie, a ja was zaproszę na kozacką rzecz. Taka moja nowa inicjatywa. Jeżeli lubicie słuchać nowej muzyki, nowych trendów, coś, co jeszcze nie jest znane w młodzieżowym klimacie, w młodzieżowym wymiarze, a więc mniej dla boomerów, to jest mniej dla boomerów. Albo jak jesteś boomerem, a chcesz zobaczyć, co twoje dzieci słuchają, też dobre, to wchodzicie sobie na playlistę LevelUp na Spotify'u. Zobaczcie, prawie siedem tysięcy polubień playlisty. No i tu co piątek publikuję dwadzieścia, moim zdaniem, najlepszych numerów, które mają szansę wejść do mainstreamu, nie? Czyli to są piosenki, które mają szansę być hitami. To jest moje zdanie. Daje szansę debiutantom, czy można powiedzieć średnio popularnościowym artystom. To nie jest top Spotify'a, to może być top Spotify'a, to może być top ogólnie y, muzyki w Polsce kiedyś.
I sprawdzam swojego nosa i patrzę, co potem się rozwija. Jestem dumny, jeżeli umieściłem coś na playliście jako pierwszy, a wy możecie śledzić takiej playlisty i zobaczyć, czy Remo ma nosa. No dużego, nie? No ale ogólnie czy ma nosa w muzyce. No raczej mam, dwadzieścia lat by mnie tu nie było. Ale faktycznie fajna zajawka, więc zapraszam na playlistę LevelUp, dam wam link na dole. Link też wam dam do premiery klipu Boomer, bo zrobimy se wspólne oglądanie. Tak, zrobimy se wspólne oglądanie, a więc ten vloczek wjedzie o godzinie osiemnastej, a później ustawię premierę Boomerka, a więc będzie kozacko w ogóle, tak się jaram tej normalnie, że koniec, a za chwilę jedziemy po auto, lecę po rozmiarka. Tej, i nie zapominajcie jeszcze o naszej zajebistej grupie na Discordzie. siedemset pięć członków, tu sobie piszemy. Tu mamy różne tam internety, ogłoszenia, YouTubki. Tu gramy w gierki. O, tu pokoje do gierek. Nie zapominaj. Jeszcze nie zapomnij o remo vloguje kropka p l. Zajebisty merch. Dobra, jadę po rozmiarach, ruszam. Patrzcie, co ja mam w ogóle za furę, ja wam nawet tego nie pokazałem. To jest samochód z rentalsika. Yy, z B M W Blackfire Edition. Niesamowita edycja, ich wyszło tam nie wiem, ale kilkaset chyba na całą Europę. Yy, samochód bardziej zrobiony tak po prostu designersko, jest to siódemka w longu. Yy, z tyłu ma takie po prostu, powiedzmy tutaj dla prezesów, nie wiem czy widać, monitory. O, proszę, tu telewizję można oglądać. Yy, no tu jest wszystko, masaże, nie masaże. B M W wam tyle pokazywałem przez ostatnie dwa miesiące, że już naprawdę nie chciało mi się nawet odcinka robić yy, na ten temat, bo ile może być B M W? Dziś będzie coś innego. Będzie albo Mercedes, albo Porsche. Chcę podzielić sobie trochę tą przyjemność yy, z jakby odcinków na temat mojego nowego samochodu i podzieliłem sobie to tak. Dzisiaj po prostu go zobaczymy. Zobaczymy go z zewnątrz, jakoś tam lekko ze środka. Po prostu y, dzisiaj będzie jakby rozstrzygnięcie takiej zagadki, co to w ogóle za auto. O! A więc za bardzo go nie będę wam prezentował. Kolejnym odcinkiem będzie albo prezentacja samochodu, albo jakby reakcja moich najbliższych, jakichś osób z firmy, rodziny, przyjaciół i tak dalej, i tak dalej. Mm, I można powiedzieć, później będzie może prezentacja. Zobaczę w jakiej kolejności. Ogólnie trzy odcinki chcę zrobić. Dzisiaj coming out. <laughs> Ja cię kręcę, ale to brzmi. Dokładnie. Dowiemy się, za czym Remo czekał prawie trzy miesiące. Dokładnie, bo we wrześniu gdzieś był zakup. Później Prezentacja i jeszcze dołożymy do tego reakcję moich znajomych, a więc trzy filmiki z tego skręcimy. Fajny content, myślę, z tego powstanie, ale to jest wszystko pikuś, bo jutro jest boomer, boomer, bądź jak Remo, Truman. Nie ma takiej rzeczy, której dziś żałuję. Ha, dokładnie. Każdy z was jutro jest na premierze, ustawiamy premierę. Link do premiery już prawdopodobnie jest pod tym filmem. Jak nie, no to lada chwila ustawię premierę, a więc tak to musi być. Ten link oczywiście do premiery potem się przekształci w link do teledysku, bo może ten film oglądasz później niż piątek, godzina osiemnasta, więc już jest po premierze wtedy, dwudziestego szóstego listopada, godzina osiemnasta, dokładnie. A więc już jest po premierze, a więc link was przekieruje do mojego po prostu nowego klipu. Myślę, że jest fajny, z przymrużeniem oka, yy, oddający jakby taką rzeczywistość trochę boomera, trochę przeniósł nas do czasów, yy, z których się wywodzimy. Ja sobie zdaję z tego sprawę, że prawdziwy boomer to jest w wieku mojego ojca, czyli gdzieś w wieku siedemdziesięciu lat i to jest prawdziwy boomer, no ale każdego z nas to czeka. Ale wcale się nie boję. Dokładnie dlatego chcemy to trochę pokazać. Chcemy pokazać, że w ogóle ludzie po czterdziestce, tacy jak ja, Rozmiar, Witold chwilę przed czterdziestką, że potrafimy nadal czerpać radość z życia, nadal się dobrze bawić i wcale to nie jest tak, że tylko ta zabawa jest za młodych lat. Teraz też jest, z jedną różnicą. Jest troszkę bardziej odpowiedzialna. Jadę po rozmiara. Słuchajcie, przy okazji yy, takie ogłoszenie. Yy, cały czas potrzebuję ludzi do pracy, do mojego działu I T, frontmenów, teraz przede wszystkim, backendowców też. Yy, no po prostu wszyscy, którzy się zajmują programowaniem. Nieważny jest wiek. Nawet możesz nie mieć skończonych osiemnaście lat, możesz już pracować. Praca jest również w trybie zdalnym, a więc nie trzeba być z Poznania czy z okolic. Yy, Zapraszam wszystkich, mailik I T małpa my music kropka p l. Naprawdę możesz się rozwijać w największej firmie pod względem technologii wydawniczo-muzycznej w Polsce, a może nawet w Europie, bo myślę, że nikt takiego oprogramowania jak my nie robi, nie pisze, a więc zapraszam serdecznie, ogromne doświadczenie. Ludzie, którzy przejdą przez naszą firmę, naprawdę łapią potem taką pracę, że głowa boli. Niektórzy oczywiście nie korzystają z tych ofert, zostają z nami w Mugo, bo wierzą w to, że to będzie globalny sukces. No a jak będzie globalny sukces, to będzie grubo. <laughs> Dlatego zapraszam do pracy u nas przy Mugo, przy I T, przy programowaniu. I T małpa my music kropka p l i lecimy po auto.
Ogórki i ogórek nie ląduje obok krzyża, nie?
Yy, Mikołajku, yy, Mikołajku, poprawek już nie może być, bo ty dzisiaj, jak będziesz montował vloga z odbierania samochodu, już chcę, żebyś takie piętnaście sekund zajaweczki klipu wsadził, nie? Do tego vloga, który właśnie widzowie teraz oglądają. <laughs> Dokładnie, a propos tego ogórka przy krzyżu, zaczekajcie, bo tu mi Rusina leci, Rusina, <laughs> Rusina, Rusina. To były ogórki takie, wiecie, takie do makijażu, zresztą zobaczycie to na klipie. No a z racji tego, że ja noszę Jezuska tutaj, krzyżyczek mój, mm, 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 to nie ukrywam, że ogórek tak spadł w momencie obok mojego krzyżyka, no i to tak wyglądało obleśnie, sorry, że musi, chciałem, żeby Mikołaj ten kadr usunął i nie ma ogórka obok krzyżyka, czyli obok Jezuska. Dokładnie. No, no i tyle. Podjeżdżam pod Roziego. Zobaczymy, czy czeka. Zaczekajcie od razu. Sprawdzimy, kurde, mistrza, czy jest na posterunku. Elo, elo. No nie ma tej. Ja wam powiem, on mnie tak zawsze czaśni. Bo ja tam nie mogę wjeżdżać, bo on ma takich sąsiadów, co, co tam się nie da wjechać, nie? I jak ja tam wjeżdżam, to tam nie ma gdzie zaparkować, muszę zawracać i ja go proszę, żeby już tu czekał. Nie, bo on jeszcze suszy włosy. Przecież mówiłem ci, że ja tam nie będę wjeżdżał. Przecież tam nie idzie zawrócić nawet.
A ja czekam i czekam.
Jak ty tam ciężarówką wjeżdżasz w ogóle?
No wiesz, tam manewruję.
Ale masz bardzo designerskie worki, człowiek. Pasuje ci.
Prawdziwy facet wie, kiedy wyrzucić śmieci z, dom z domu. Sam o tym decyduje.
A gdzie idziesz ty?
Tak, kochanie? Tak, wziąłem śmieci. No, już wyrzucam.
Patrzcie, oczywiście taka muzyczka zajebista leci z playlisty LevelUp. Jeszcze raz wam pokażę, tutaj jest. siedem tysięcy polubień. I teraz ty też wchodzisz i linka też dałem na dole. Ja cię kręcę. Ile ja linków daję na dole? Discordy, mój Instagram, Remo vloguje, playlista Spotify i premiera teledysku. Ziomuś!
No.
Jutro premiera klipu.
No kurczę, nie mogę się doczekać tej.
No, co powiesz na ten temat?
No nie wiem, bo jeszcze nie widziałem tego.
Ja widziałem.
<laughs>
Czekam za finałem teraz. Ty, a siedziałeś już...
A co to jest za samochód, kurwa? To jest burdel tej, a nie samochód.
No tutaj lampa jasna, tutaj ma to, nie?
Ja pierdzielę tej.
No, no.
Wziął.
A wieczorem to już tym bardziej to jest burdel, bo tu jeszcze te światełka. Słuchaj, ja ci powiem tak. Tego wyszło mało. W sensie, to, bo to jest Black jakiś Fire Edition.
Tego auta?
I ja myślę, że wyszło mało, bo naprawdę może chętnych nie było. Bo ogólnie to jest auto, które ma swój klimat, nie?
Może tak.
Ale dla takich, uważam, rockowych, takich rockowców.
Ja pierdzielę tej.
Ale zobacz, on ma tam PlayStation, nawet może grać.
Ue, rzeczywiście tej.
No.
Ale, a to co to jest?
Co? Ja nawet tego samochodu nie oglądałem.
Ue, ja, to jest tej, bo to jest taki na, na pełnym wypasie ziom tej.
No chodź, to na chwilę zobaczmy, bo może widzowie chwilę chcą.
Ja pierdzielę, ty ja nie...
Chociaż to i ma być samochód o nowym moim aucie. Znaczy odcinek, a nie...
Ho na chwilę, ho. Pato, człowieku. Tu se siadasz, tu se włączasz, nie?
Przecież ja w życiu nie widziałem takiego auta tej.
Pato. Tu se wszystko ustawia.
A ile miejsca tu jest? Co to jest za model?
Na... W longu ta.
Siódemka w longu?
Siódemka, patrz. Tu se masz przód, tył.
Daj mi pada.
No tu gdzieś są pady. Nie wiem.
A, tu są pewnie.
Patrz, tu se...
A nie.
Pato.
Ty, no to rzeczywiście ty.
No, dlatego wiesz, pod tym względem te auto to jest kosmos, zobacz.
Ty, tu sobie regulujesz tą tylnią kanapę, ziom.
Wszystko, no. Masaże tu masz nawet.
No.
Masaże masz wszystko.
Ej, to się...
Tej, Rosji, ale jedźmy oglądać. Yy, no.
No dobra, a ty poczekaj, tylko włączę, zobaczę co jest e, na T V P.
Na czym?
Na T V P.
Ja tej diesla do Beny leję.
Co? Co?
Nie, nie.
Kurwa, ale zjazd.
I to jest diesel, nie? Pokaż, jeśli widzą go tak wiesz.
Ale jest piękne auto, słuchajcie.
Piękne.
Ale, ale to jest nasze ostatnie, które pożyczyliśmy.
Kurdelinio.
Zobaczcie to. Nie, ja nie jechałem taką siódemką jeszcze. Fakt, że ten kolor w środku trochę rozwala. Ale zobaczcie to. Siódemka long wersja. Przepiękne auto, słuchajcie. No i to wyposażenie, co ja tu będę dużo gadał tej. No. Ale teraz jedziemy po brykę. Odbieramy nowy samochód Remola. W dalszym ciągu nie wiem, co odbieramy, bo przez te parę miesięcy pary z gęby nie puścił. Nie chcę mi powiedzieć, ale podjadę pod salon, to od razu zobaczę. Zobaczymy, czy nas zaskoczy. Coffee time.
Słuchajcie, rozmiar e, tak się wkurzył, że musiał te śmieci wynosić, nie? Że cię głowa rozbolała, nie?
No, muszę ibuprom walnąć.
Masz, masz. Łyknij. Kampania. <laughs> Nie, nie, to nie jest kampania. Ibuprom dziesięć worków karmy. Tej wie, że nikt tej karmy jeszcze chyba nie dosłał, nie?
Nikt?
Nikt. Nie ma szans. No. Do widzenia!
A ile? Do widzenia.
Mm. Ile to?
Ile lat już mówimy, ile miesięcy już mówimy o tej karmie?
Pół roku napierdalamy! Pół karmy nie dali. A więc dla was szansa. Olszowiec Rentals.
O!
Dokładnie. Możecie zrobić taką akcję, że to wy pokażecie klasę i zawieziecie yy, worki karmy do schroniska w Gaju albo gdziekolwiek indziej.
Ty, ale Olszowiec da, niech Olszowiec kupi, a my zawieziemy.
My odbierzemy od was tą karmę dokładnie i pojedziemy zawieźć.
No.
I na bank to będzie oglądał Olszowiec, bo wie, że tutaj oddaje furkę, będzie na vlogu. Krzysiu, bo ty oglądasz wszystko, Krzysiu. Idź do szefa tam.
Tak.
Idź do Olszowca i powiedz mu, Remo tutaj daje challenge. My przyjedziemy po karmę i będziecie jedyni, co to zrobią. Zobaczcie, jakie propsy. Fajny challenge rozmiar wymyślił. Chcę zobaczyć, jak piszczy, jak się nie ma pasów zapiętych. I, ka i każdą furę będziemy tak sprawdzać.
Jaki dźwięk?
Czy my?
Jaki dźwięk ma?
Tak.
A przyłóż jej.
Idzie, nie?
O.
Już dwieście.
O jest. A! Ta, tak, tak jak S M S?
Taki jak S M S. <laughs> No tak.
Tak jak wszystkie B M ki.
Ty masz taki...
Ale ty, Remol, bo ty jedziesz po nową furę, ale zastanów się, bo ta czerwona skóra ci pasuje.
Taka śnia... Nie, to Wiciowi do ryja.
Ło, ja pierdzielę!
<laughs> Wiciu, rak czerwony.
Wi-, Wiciu, zobacz jak tej Wiara by zwariowała, no jakby Wiciu jechał tym samochodem, to Wiara by myślała, że auto jedzie samo bez kierowcy tej.
Wiciu, idealnie dla ciebie. Po Cyprze, po Cyprze. Tak. Dokładnie.
Ale hit.
Zobaczcie w ogóle, jaki piękny parking ma Olszowiec.
W końcu zrobiony parking tej.
Co no, zobacz.
No.
Nie?
Tej, ale wiesz co?
No.
Tu coś im nie wyszło, ja powiem, żeby teraz, bo to coś im nie wyszło.
No.
Żeby te kafelki przełożyli tam, a tamte tutaj z powrotem jednak, wiesz?
Tak. Tam. Z powrotem.
No.
O, też tak uważam. Wjeżdżamy. Chyba że tu oddamy, zobacz. Rozmiar. Co? Pasuje ci to? Tu byśmy oddali i idziemy?
Nie, ale to jest zostaw pojazd, jak przyjeżdżasz do serwisu.
A, okej. Dobrze. Krzysiulku!
O, dzień dobry, cześć.
Proszę. I chciałem mega podziękować za całą obsługę, za te dwa miesiące z Rentalsem.
Dziękuję. Dwa?
Dwa miechy dokładnie. Z Rentalsem, troszkę ponad.
Koniec.
Mega. Krzysiu mnie obsłużył jak nikt. Yy, mega polecam. I co tu dużo mówić. My zaraz zamawiamy Ubera i jedziemy po moje auto. Jeszcze nie, wie, jeszcze nie wiedzą jakie, bo ty wiesz, a więc oni nie wiedzą, nie? No, a ja polecam serdecznie usługi Olszowiec Rentals. Kozackie fury. Krzysiu nas jeszcze odwozi, kochani, pięknie. Więc jest jeszcze niespodzianka, że nas jeszcze B M W podwiezie. I teraz pod jaki salon nas podwiezie? Czy pod salon Mercedesa, czy pod salon Porsche?
Prawda.
Rozmiar, jak się czujesz?
Nie wiem. Wyskocz mi po kawę, chłopie.
<laughs> A tu nie robi ci kurwa samo kawy?
Tu nie robi mi, no, ale patrz tutaj.
No.
O! Tu mam, na, tu widzę, gdzie jadę.
No.
Tu sobie oglądam, e, obojętnie co mogę sobie obejrzeć. A tutaj, tej, a, a tutaj, słuchajcie to, a tutaj widzę wszystkie, op-, nawet przed chwilą, e, patrzyłem, e, wszystkie dane dotyczące samochodu, spalanie, e, i takie tam rzeczy.
A możesz te firany z boku mogą zjechać? Nie, tam z boku nie ma rolet. Nie są rolety. Czyli możesz swojego kierowcę mu mówić jedź wolniej, jedź szybciej.
O, tak, na przykład mogę teraz zrobić Krzysiowi tak, że on będzie chciał, e, pojechać w lewo, a ja mu zmienię, że pojedzie w prawo.
<laughs>
<laughs> A co ty robisz tej?
Co?
Co ty robisz?
No, przygotowuję się, nie?
Do czego?
No do jazdy.
To ty konia kupiłeś?
<laughs> Człowieku, muszę być dobrze rozgrzany.
<laughs>
Zobaczysz zaraz dlaczego. I teraz się zastanawiamy, czy, wiesz, mamy pokazać już salon, bo wtedy będzie wszystko wiadomo.
No.
Czy teraz się wyłączymy?
Ja już wiem, gdzie przyjechaliśmy.
No ja też już wiem. Słuchaj, nie, robimy tak. Wyłączam kamerę. Wyłączam, wyłączam, bo ja się wyłączam, wysrączam.
Wy, wyłączam, nie?
Nieważne. Robię turn off. O.
Ale co zrobimy potem, jak będziemy siedzieć już w środku?
I jak będziemy... Nie, nie, przed.
No.
Albo pokażę ją tak na dół i cyk.
A dobra.
To uważajcie to. Jesteśmy, jesteśmy w salonie. Co wam mam powiedzieć? Moje auto jest po mojej prawej stronie, waszej chyba lewej, bo nie wiem, czy to tak jest na monitorze, ale tak mi się wydaje.
No. Ale jeszcze nie widać jakie.
Nie widać jakie, bo zaraz odwrócę i patrzcie to, ale już będziecie...
No.
Dobra, może pierw zrobię tak. Pokażę pierw, pierw wam, w jakim jestem salonie chyba.
Nie.
Nie, nie mogę, bo już będą wiedzieli wszystko.
Nie. A kto będzie odkrywał to auto? Ty będziesz odkrywał?
Dobra, patrz to, patrz to, patrz to. <laughs> Jest tu, jest tu, jest tu, tak pokazujemy, tak pokazujemy. Dobra, nie ma co dłużej zwlekać. Już patrzcie napis jaki jest. <laughs> Już jest napis, bo już widziałem, że jest napis.
Tylko jakie to, jakie to jeszcze jest?
Jesteśmy w salonie Porsche.
Po... No tylko jakie?
No to już wiadomo jakie, ale pokażmy je, nie?
Ja nie wiem, ty.
Nie?
Może jakieś cabrio?
<laughs> Dobrze. Rosie, ja, ja, ja.
Dawaj ty, no. Uwaga.
Ja pier...
Nie, przeklnę. Ja pierdolę. Mieliśmy nie przeklinać, ale przeklinam.
Miniaturka. <laughs> W tym momencie.
Miniaturka. Ja pierdzielę tej.
Ja cię kręcę. Nie wiem, co powiedzieć nawet. Nie wiem, od...
Otwórz coś może.
co mam otworzyć?
<laughs> No nie wiem, ty.
Wycieraczkę?
A dostałeś już kluczyk?
Yy, właśnie jest teraz otwarty, zobacz. Sam się otwiera, jak dotknąłem tylko go.
No.
Znaczy inaczej, wejdziemy do środka, bo ja chcę teraz tak, posłuchajcie, żeby było jasne.
No.
To chcę to podzielić, tak jak mówiłem, na trzy odcinki. Pierwszy to jest ten odbiór, który właśnie teraz widzicie. Nie chcę jakoś bardzo prezentować dzisiaj auta. Zrobimy sobie osobny odcinek ogólnie o całych walorach samochodu i tak dalej, i tak dalej. Potem jeszcze zrobimy odcinek reakcja moich wszystkich znajomych, ludzi, których znam. A teraz czujesz ten zapach? No chodź z drugiej strony, no chodź.
Wow.
Słuchajcie. Koniec. Koniec odcinka. Naprawdę rozmiar. Zostańmy tak trochę przy takim, yy, przy takim, że kolejny odcinek, jaki dla was nakręcę. Jutro oczywiście teledysk do Boomera, a kolejny odcinek wszystko pokażemy, bo nie chcę jakby zdradzać wszystkiego, więc prezentacja będzie mojego auta, a dzisiaj już wiecie, co Remo kupił.
Ale poczekaj, na, nauczymy się wszystkiego? Przecież to jest taka książka tej.
Wszystkiego się nauczy. Pokaż tą książkę jeszcze, chodź. Zaczekajcie, pokażę wam książkę.
A, jest.
Musimy to wszystko przeczytać do jutra.
Nie wiem, czy się nauczymy.
Zobaczcie, zobaczcie, cała książka, którą dostaliśmy. Oj, oj, <laughs> którą dostaliśmy, cała książka, dokładnie.
Nie, pokażę.
Będziemy się uczyć.
Uwaga to.
Kozacko, nie?
czterysta stron.
Dokładnie. A całe autko zaprezentujemy w kolejnym vlogu już po boomerze, a później jeszcze zrobimy reakcję znajomych, a więc będzie parę odcinków. No, jestem przeszczęśliwy, ja już chcę jechać.
<laughs> Dawaj, wsiadamy.
Elo. Subarykcja, coś tam, coś tam. I zapisujcie się na premierę klipu, to jest podstawa. Jutro każdy, bo jest do wygrania jeszcze jutro pięćset euro.
Tak. Tak.
Ale to jest na poprzednim moim vlogu. Jak wygrać pięćset euro, musicie zobaczyć poprzedni vlog. Elo.
Albo nic, byle biec przed siebie.